Ten cweluch jebany to już tak celuje. Nagram go, żeby było widać, bo E P J F C trzydzieści pięć. Celuje od samego... Znaczy no już nie wiem, zapomniałem tej miejscowości, bo mi się kurwa o czym innym myślę. Yy, także ten cwel to celuje już, mówię, już z parę kilometrów, jedzie ino ino teraz. Wcześniej tak samo. Yy, stanąłem chwilę, bo gdybym nie stanął tam, to na skrzyżowaniu byśmy się tam wszyscy zjechali, ale że stanąłem, no to akurat ten cweluch się zjechał i, i reszta ekipy. <laughs> Tutaj z Wistki wyjeżdżam. To się tam wyjeżdża od tego, od Marzęcic. Kurwa, kierowca autobusu to był, czy jaki chuj, kurwa. Także dobra, nie będę, to też tam cweluchy celowali, ale nie wiem, bo spojrzałem się, ale tylko na chwilę, więc tam nie zauważyłem nic, nic zbytnio. Jadę do domu, już tam widziałem, że cweluch jechał, więc przyjeżdżam do domu cweluch. Nic się nie zmieniło, tam go widać daleko, nie będę tam machał, bo to nie ma sensu. Dzisiaj od samego rana tajne cwele w akcji. Wszyscy wiedzą oprócz siebie. Cweluch. Także jak widać, jebane cwele w akcji.